No dobra, zrobimy sobie jakąś lekką rozgrzewkę. To było dobre. O Jezu. Dobra, spróbuję zrobić wolną gumę, choć tutaj, kurde, jest tak krzywo. Ta droga może wydaje się prosta, co nie? Ale ona jest tak pofalowana i schodzi trochę na skos, czasami w lewo, czasami w prawo, więc trzeba się postarać trochę. O, dobra. Ale buja! O Jezu. Zawsze mnie przy tej końcówce zaczyna bujać, ale co poradzisz. Jeszcze spróbuję upuścić ciśnienia w tylnym kole, bo teraz mam na około na około zero zero osiem bara chyba lub mniej. W ogóle przełożeń nie mam na, na stunt, tylko seryjne, bo jeżdżę sobie w trasy, ale nauczyłem się na tych. Dobra, wyrwiemy sobie z jedynki z gazu. Oj kurde, za bardzo. Dwójka. No i jakoś poszło. Kurde, skręt tej C B R C to jest katastrofa. Teraz na kolano. Raz, dwa, trzy i... O!
No powiedzmy. Dobra, teraz spróbuję na stojąco. No i się jakoś udało. Najważniejsze jest w jeździe na kole, żeby się nie bać. W sumie powinienem jeździć w zbroi, ale dzisiaj nie będę robił nowych trików i w sumie mam wyczucie jakieś, więc mogę sobie tak poszaleć. Jeszcze raz. Ale lampa, kurde. trzydzieści cztery stopnie jest. Wentylator mam zamontowany na krótko, żeby cały czas chłodził. Ale i tak będę robił przejazdy takie, no żeby ostudzić ten silnik, co nie? Dobra, teraz może, może tak? Oj, oj, oj. Trudno, bo mam wysoko klamkę sprzęgła, bo pod spodem mam handbrake. Jakbym miał ją tutaj jak wcześniej, to bym mógł sobie na tym stanąć, ale w sumie spróbuję, może się uda. I się udało! Udało się. Hmm, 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 hmm. No nic. Liczymy. Raz, dwa, trzy i... No i znosi, cały czas znosi na tą lewą stronę. Dobra, hop.
Piękny pion. O, przechyliło. To robimy jeszcze raz. O, dobra. Idealnie. Ja pierdzielę. Męczące. Najbardziej męczące to jest trzymanie kierownicy, kurde. W sumie ja zawsze mam ręce napięte. O tak. Bo jest po prostu najlepiej, ale podobno inni jakoś mają je rozluźnione, że tak też można latać, spróbuję tak. O kurde. Z, ro- z rozluźnionymi jakoś, jakoś nie mogę. Nie, no z dwójki daję. A teraz na prostych. No, no i na prostych jest idealnie.